Witajcie w kolejnym odcinku. Podjąłem tą trudną, jakże ważną dla losów naszej drużyny i w ogóle całego świata decyzję. Żegnamy Rinas. Cóż mogę powiedzieć? Dlaczego chcę go się pozbyć? Po pierwsze, największym wkładem w naszą drużynę będą te spodnie, które będzie teraz Zak nosił przez chwilę przynajmniej. One są o 0,2 punkta lepsze od tych spodni z Gipat. Bo reszta jego ekwipunku to dziady. Ta kaniańska jedwabnia kamizelka myśliwska jest z jedwabu, czyli to jest bardzo dobry materiał, znaczy nie, inaczej. To jest trzeci materiał. Cóż, większość materiałów ma albo 3, albo 4 takie poziomy. Klasa sukno ma 4, no i właśnie ten jedwab jest trzecim, ale on jak widać, tylko ceną się różnią te materiały, więc jest trochę lipa. W HG Modzie była taka próba, aby właśnie ubrania ze sukna były wyjątkowo, że tak powiem, odporne na magię, czyli tam na kwas, ogień i ten, ale bardzo szybko się rozpadały i nie wiem, ale chyba zarzucono ten pomysł. Dobra, no więc to jest jedyny wkład Rinasa. Sekundkę. Również dlaczego nie chcę go wziąć, to dlatego, że po prostu on ma... No po prostu magia na Ingos to jest tak właśnie... Na Gipat magia była niskopoziomowa i była słaba. Ktoś rzucił siłę, to już było potężny czar, prawda? I to było fajnie. Rinas oczywiście mógłby bardzo fajną siłę rzucać w ogóle, ale nie. To się nam nie opłaci. To się po prostu nam nie opłaci, gdyż jak wiadomo, siłę można włożyć do zbroi i wtedy działa lepiej. Tak <clears throat> samo z leczeniem. A na czary wysokopoziomowe, takie jak regeneracja czy spowolnienie, Rinas ma po prostu zbyt mało doświadczenia i przez cały Ingos nie będzie mógł rzucać tych czarów efektywnie, bo aby to robić, trzeba włożyć tam parę potężnych run, których po pierwsze nie można kupić w sklepie, a po drugie no Rinas nie da rady po prostu tego udźwignąć, więc to jest właśnie taki czas pomiędzy starym a nowym, w którym jest trochę lipa, jeśli chodzi o magię.
Więc Rinas, grubasie, żegnamy cię. W sumie nie jest taki gruby, no. Trochę ma kałdun, trochę taki, no. Cóż. Dobra, no. To by było na tyle. Możemy kontynuować nasze rozważania. Rinasa odłączamy od drużyny, ale później wrócimy do niego, żeby jeszcze parę kwestii z nim omówić. No, a teraz wróćmy dalej do naszej rozmowy o znalezionych zwłokach. Najpierw z Dierą, której nie lubimy, prawda? Zobaczymy, co powie.
Odnalazłem zwłoki Snupa. O czym mówiłaś, kiedy mnie ostrzegałaś?
Mój drogi młodzieńcze, zapamiętaj jedną rzecz. Ja nigdy nikogo nie ostrzegam. Ja tylko stwierdzam fakty.
Spójrz. Tym został zabity.
Cóż, ludzie są śmiertelni, a czasami bardzo szybko stają się śmiertelnikami.
No, kolejna... Ej, Diera, Diera. Ta rozmowa była, no, niezbyt, nie wiem, klarowna. Nie wiem, jest złe określenie. No, niezbyt mi się podobała. Jesteś zła, Karansul.
Nie chcę złorzeczyć śmierci, ale zginął ze swojej własnej winy. Zaczepiał wszystkich w okolicy, wtrącał się do nie swoich interesów. Mogę się założyć o roczną pensję, że został zasztyletowany za swoją nadmierną ciekawość.
W rzeczywistości został zamordowany przez ludzi lasu.
Zgłupiałeś, co? Lasy są pełne ludzi, ale akurat Snoop został zabity. Jak myślisz, w jaki sposób mógł dokuczyć ludziom lasu? Może przeszkadzał też komuś innemu, co?
No, masz rację, Karansul, teraz to dobrze to wykoncypowałeś, a zak jest tępy jak but. Dobra. Co powie nam o strzale nasz mości Walrasian, gubernator Ingos?
Witaj, młodzieńcze! Twoja twarz wygląda znajomo. Och tak, Tilvar mi o tobie opowiadał. Szukasz księżniczki? Szczerze życzę ci szczęścia. Sam bardzo chciałem ją lepiej poznać, ale ci łajdacy dopadli ją przede mną. Według kapitana zdołałeś coś odkryć. Czy to prawda?
Tak. Znalazłem narzędzie zbrodni.
Zbrodni?
Broń, którą zamordowano Snupa. Spójrz.
Na oczy żaby jest piękna! Cóż za grot! Cudowne wykonanie!
Zwłoki Snupa odnalazłem nieopodal farmy.
Jakie zwłoki? Och, te! Powiedz Tilvarowi, żeby się tym zajął. Po to go zatrudniam, żeby samemu nie słuchać tych okropnych opowieści. Ale strzałka jest naprawdę piękna. Być może... Och nie, cóż za rozczarowanie. Już taką mam w swojej kolekcji.
Twoja kolekcja jest niezwykle sławna.
Nie bez powodu. Zebrałem wiele bardzo rzadkich eksponatów. Lubię młodych ludzi, którzy pokazują starszym należyty im szacunek. Będę zaszczycony, pokazując ci moje eksponaty. Mam tutaj bardzo rzadkie egzemplarze.
Oto goblińska proca, a to orkijski topór. Czy widziałeś kiedykolwiek orka, młodzieńcze?
Kto ja? Nie, oczywiście, że nie.
Tak myślałem. Ach, przeszłość, przeszłość. Przypominam sobie, kiedy w wirze walki zabiłem jednego, a potem następnego i prowadziłem moje oddziały. Uff. Powróćmy jednak do strzałki. Ech, żabia klątwa. Gdzie jest moja walizka z orężem ludzi lasu? Była klejnotem mojej kolekcji. Rabunek! Zdrada! Natychmiast sprowadź tutaj kapitana Tilwara!
Do usług, ekscelencjo.
Co się dzieje w mojej prowincji? W mieście porywają dziewczyny, w lasach mordują ludzi i mnie! Mnie! Obrabowano w moim własnym domu!
Być może gdyby Madame Diera założyła jej magiczne pułapki, kiedy moi ludzie stali na straży wokół twego domu, nie...
Nie potrzebuję twoich wymówek! Wszyscy wynocha! I odzyskaj te eksponaty!
Jeśli była tam strzałka identyczna jak moja, możliwe, że właśnie nią strzelono do Snoopy. Muszę odnaleźć złodzieja.
Tak, no więc nasz Walrasian się trochę zdenerwował, ale widzieliście, jak Zak się podlizuje, gdy Walrasian spytał się go, czy widział orka, jak się wypierał, naprawdę. Geniusz, jesteś genialny, Zak, naprawdę. Nie mam żadnych, brak mi słów. Brak mi słów na twoją genialność. No to idą sobie takie łuczniczki. Fajne, dobra. I kolejne kółko rozmów się <laughs> zaczęło. Naprawdę jest ich cała masa. Dobra, zaczniemy od Diery, bo pewnie trochę na nas nawali i będzie krótka rozmowa.
Mój drogi młodzieńcze, definitywnie nie podoba mi się twoje zainteresowanie tą walizką. Tak, gubernator Walrasian i ja jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. I to ja założyłam w jego domu magiczne pułapki. Jestem gotowa nawet przyznać, iż nie zadziałały. Ale to wszystko dotyczy tylko mnie i gubernatora. Wybacz mi, ale to nie twoja sprawa, nawet jeśli twój intelekt dorównuje ciekawości.
Dokładnie tak jak myślałem. Krótko, zwięźle i Zak dostał. A Karansul? Karansul będzie pewnie coś wiedział.
Zawsze twierdziłem, że żadna magia nie może zastąpić żywych strażników. Na przykład dobrze płacę swoim ludziom i żaden nigdy nic mi nie ukradł.
No i mamy zwis.
Na przykład dobrze płacę swoim ludziom i żaden nigdy nic mi nie ukradł. Ale zacznij mówić o magii, a twój mózg wybierze się na wakacje. To wina gubernatora, że zaufał tej czarodziejce Dierze. Nawet taki amator jak Boldy Flynn zdołał pokonać jej pułapki.
Co za Boldi?
O czym ty mówisz?
Powiedziałeś, że to jakiś Boldi obrabował gubernatora.
Nic takiego nie mówiłem. Czy aby przypadkiem nie używasz jakichś muchomorów albo trawki? Nie? To dobrze, bo kiedy zaczynasz słyszeć rzeczy, które nie zostały wypowiedziane, następnym etapem będzie widzenie rzeczy, których nie ma.
Podstępny lis z tego Karansula. W podnieceniu coś mu się wymsknęło, jednak natychmiast wszystkiemu zaprzeczył. On z pewnością coś wie. Tylko jak go zmusić do mówienia? Z drugiej strony Sfer chyba nie przepada za tym kupcem. Może on mógłby mi pomóc zmusić go do mówienia.
No, <laughs> naprawdę podobała mi się ta rozmowa, tak fajnie to. Fajnie to wyszło właśnie, taki Karansul wygląda właśnie na takiego, który właśnie podczas rozmowy tak będzie mówił, mówił, ale dość szybko się skapnął, że powiedział za dużo i zaczął kręcić. No cóż, mam nadzieję, że zak nie zimno ci w brzuch, bo Rinasowi na pewno zimno. Dobra, tak dalej. Walrasian nic. Tak, i tutaj mamy jeszcze rozmowę ze Sferem i z kapitanem Tilwarem.
Kapitanie, czy gubernator wyznaczył nagrodę za skradzioną walizkę?
Bardzo możliwe, ale ty jej nie otrzymasz, młodzieńcze. Nie chciałbym, żeby gubernator uznał, że inni ludzie mogą wykonywać moją pracę lepiej ode mnie.
Dobra, kapitan <laughs> Tilwar dość jasno postawił sprawę, no cóż. Tak bywa. A co powie nam Sfer? On na pewno coś ciekawego nam może powiedzieć, bo to w końcu jest nasz przyjaciel, nie? <laughs> Nawet mamy podobne włosy.
Karansul trzyma mnie za gardło obiema rękami. Miejscowi go nienawidzą. Wszyscy są mu coś dłużni. Skupuje nasze trofea za drobne, a sprzedaje 3 razy drożej. Biada temu, kto spróbuje znaleźć innego kupca. Karansul trzyma z lokalnym elementem przestępczym. Jeden zły ruch i wysyła swoich podrzynaczy gardeł, by się tobą zajęli. A to równa się, mój przyjacielu, pożegnaniu z przyrodą.
Tak, widzę, że to poważna sprawa. Ale czy nie znasz jakiegoś sposobu, żeby przycisnąć tego robaka?
Zawrzyjmy uczciwą umowę. Ty pomożesz mi, a ja tobie. Jeśli zrobisz coś dla mnie, powiem ci wszystko, co wiem o kupcu. Zgoda?
Co chcesz, żebym uczynił?
Całkiem prostą rzecz. Niebawem przybędzie ze stolicy handlarz futer. Oferuje za skóry naprawdę konkurencyjne ceny. Nie taki jak tutejszy pirat.
Ale nie mogę się z nim spotkać, ponieważ łobuzy Karansula mają na mnie oko. Gdybyś mógł zabrać tam moje skóry, wtedy moglibyśmy odbyć miłą pogawędkę. Droga do miejsca spotkania nie jest trudna. Problem tkwi w tym, że znajduje się na terenach kontrolowanych przez Karansula. Chyba teraz rozumiesz moją ostrożność.
Dobrze, zgadzam się. Zaniosę tam twoje skóry, ale najpierw powiedz mi, jak odnaleźć to miejsce.
To proste. Kiedy dotrzesz na tereny Karansula, skręć w pierwszą alejkę na południe. Znajdziesz tam stary namiot z płonącym ogniem. Nieopodal ognia są widły. Zawieź na nich skóry i gotowe. Tylko nie kręć się tam. W okolicy stacjonuje oddział straży. Czasy są ciężkie, dlatego strażnicy najpierw będą strzelać, a dopiero potem zadawać pytania.
Tak, zauważyliśmy, że tutaj jest naprawdę mało przyjaznych osób w okolicy, więc no cóż. Tak, to już jest na Ingos. Ale przynajmniej w mieście są przyjaźni. No więc zawsze coś, zawsze coś. Dobrze, to byłoby na tyle. Koniec tego maratonu rozmów, przynajmniej na najbliższe, nie wiem, może ze dwa odcinki? Podsumujmy, co my tu mamy do zrobienia. Pierwsza rzecz, no to na włościach Karansula mamy udać się i zanieść skóry na miejsce spotkania, całkiem blisko. A tutaj mamy zdobyć święty kwiat, później go zanieść do zielonego klanu, czyli tutaj. No cóż, więc do dzieła no. W następnym odcinku zaczniemy to wykonywać.